44 595 zł i 20 euro.
44 595 zł i 20 euro. To suma pieniędzy, którą udało nam się zdobyć podczas naszego ostatniego spektaklu charytatywnego na rzecz Hospicjum, gdzie zagrała grupa Bez Puenty Impro. I jest to kwota, którą składa się między innymi.
Kwesta podczas spektaklu 13 595 zł i 20 euro, 20 tysięcy od sponsorów, a także dwa materace przeciwodleżynowe.
Z mojej perspektywy jest to ogromna suma, która zasiliła konto w hospicjum. No i to tu dużo mówić. Dziękujemy wszystkim serdecznie, zarówno wszystkim sponsorom, jak i wszystkim ludziom dobrej woli, o ogromnych sercach, którzy pojawili się właśnie w dniu spektaklu i dołożyli swoją cegiełkę do puszek wolontariuszy. No, mam nadzieję, że jest to dobra pomoc.
Bardzo dobra pomoc. Będziemy mogli spać spokojnie, przynajmniej początkiem nowego roku. Będziemy mogli zakupić specjalistyczny sprzęt dla naszych podopiecznych.
No więc kochani, to nie ostatnie takie działanie. Okazało się, że jednym wydarzeniem kulturalnym, gdzie się wszyscy dobrze bawili, można zrobić dużo dobrego i że Jaworzno ma dużo mieszkańców o ogromnym sercu, którzy chcą pomagać. Więc po nowym roku nie zwalniamy, a wręcz przyspieszamy tempa i będzie jeszcze więcej ciekawych wydarzeń, o których pewnie wkrótce powiemy.
Dokładnie. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców.
No i kochani, jeszcze raz serdecznie dziękujemy i wszystkim życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt!